Dzień dobry. Mamy już dzień przed pełnią Księżyca w Byku. Bardzo fajną. osiemnasta dwadzieścia, czwartego listopada. Dziękuję za komentarze. Z tego, co widzę, takie lekkie ożywienie, czyli bardzo jestem wdzięczny pani Kasi za zamówienie tych trzech chartów Human Design, bo jednak pokazanie wzrokowe, graficzne, jak te energie się rozkładają, właśnie definicje czakr, ramki są bardzo ważne, to jest, to jest równie ważne. Połączenia pomiędzy nimi i, i, i właśnie taką siłę tych manifestujących generatorów, które, która bierze się z połączeń pomiędzy różnymi centrami energetycznymi i jednocześnie bierność w trzecim czarcie projektora, który nie ma żadnych połączeń. I po prostu, no, ja zaraz nawiążę do tego. Mm. Mm. I odpowiadam pani Kasi na pytanie z es em es-a. Krzyż, krzyż inkarnacyjny w Human Design wyznaczany jest przez położenie planet trzy miesiące przed urodzeniem. Ja kiedyś myślałem, no bo ja tak, no Boże, nie, nie każdy może wiedzieć wszystko o wszystkim. Myślałem, że to chodzi o poczęcie. Tam gdzieś trafiłem na taką wiedzę, że to jest krzyż pomiędzy układem planet w momencie poczęcia a w momencie urodzenia. Natomiast ktoś mnie kiedyś poprawił, że to chodzi o pozycję design, czyli pozycja planet trzy miesiące przed urodzeniem. No dobra, no ktoś mnie poprawił, ja idę za tym. Dobra, niech tak będzie. A pozycję planet y, y, w momencie urodzenia. I te, ta pierwsza pozycja to jest design, a ta druga to jest personality, z tego co pamiętam. No to, to po prostu to, co jest w horoskopie, nie? Moment urodzenia, no. Horoskop. Te też mieliście dwa, dwie analizy horoskopów. Także to można sobie zestawić. O ile dużo szerszym opisem energetyki człowieka jest Human Design, bo też jest oparte na horoskopie. W horoskopie musisz się do, doczytywać potencjałów poprzez różne aspekty planet, też przede wszystkim węzłów księżycowych, Rahu Ketu, które też są rodzajem krzyża takiego inkarnacyjnego. I tutaj też w, w krzyżu inkarnacyjnym w Human Design jest to odzwierciedlone.
Także to są bardzo zbieżne systemy i ja, no nieważne. Dzisiaj chciałbym polecić Wam w nawiązaniu do ostatnich audycji właśnie o projektorach, generatorach, taką paralelę jakby cudownej powieści. Też film był o tym. Patrick Suskind, Pachnidło. Tam w dosyć szczególny sposób są opisane energie, energie, które grają w życiu ludzi. I to jest taka historia, która się dzieje osiemnasty wiek. Chłopak, płód, płód męski wyleciał matce z łona na targu rybnym. Na targu rybnym. Wpadł w, no, w te pęcherze wszystkie, te wnętrzności. Matka obsługiwała stoisko z rybami, tam oprawiała je dla klientów i to wszystko wrzucała pod nogi i on wyleciał jej w te wszystkie rybie zapachy i oślizgłości. I, i czyli przyszedł na świat, delikatnie mówiąc, w smrodzie. I to stało się jego obsesją na ten smród. Metafora do para projektora. Głęboka. Czyli nadmierną wrażliwością, nadmierną otwartością na zapachy, nadmiernym zafiksowaniem się na zapachach. I to wyznaczyło jego ca- całe życie. Jak już dojrzał, to podjął podróż z tego miejsca, nie wiem, czy to Paryż, czy Lyon, czy tam, nie wiem, wszystko jedno. Jakieś duże miasto. Podjął podróż przez wioski, lasy, góry do y, y, takiego południowego, na, na południu Francji zagłębia perfumiarzy. No, bo jednak zapach był jego obsesją. I oczywiście w tej podróży unikał siedlisk ludzkich, tam podkradał gdzieś jedzenie, spał w lesie, w jaskini, w jaskiniach. No unikał ludzi, bo po prostu nie mógł znieść ich zapachu. Paralela, równoległość, metaforyczna. I potem spędził ile, jakiś tam czas u tych perfumiarzy, uczył się wydobywania zapachów metodą destylacji, ekstrakcji, rozpuszczania w tłuszczu, w alkoholu. No tam, no to perfumiarze robili perfumy z różnych substancji, różnymi metodami. I on to opanował do perfekcji.
To jest taka głęboka podróż we własny obłęd, bym powiedział. Ten obłęd się objawił w następujący sposób. Jak on już nauczył się te zapachy ekstrahować, to jeszcze tam u tych perfumiarzy po nocach dopuszczał się do zbrodni, mianowicie łapał, zabijał piękne, młode, pachnące kobiety, których zapach chciał ekstrahować, utrwalać. I on tam właśnie obkładał je tłuszczem. No takie dosyć drastyczne to jest. No wiesz, sam morderstwo jest drastyczne. I on tych morderstw popełnił bardzo wiele. No obsesję miał na punkcie idealnego pachnidło, ide- idealnego zapachu. Ha, to jest piękna powieść. Jest super, super napisana, polecam na jesienne, zimowe wieczory. Nie można się oderwać. Zresztą film był. No to w filmie oddaje wszystkiego. Nie? I, i ten proceder rozwijał i zbierał te zapachy tych młodych kobiet, młodych, pachnących kobiet. Ekstrahował ich zapach, obkładał je tłuszczem. Ten tłuszcz przejmował ten zapach smalcem chyba, czy nie wiem, łojem wołowym, no, no tłuszczem, gęstym tłuszczem. I ten tłuszcz destylował w, w alkoholu, w takich kolumnach destylacyjnych. I zbierał to, zbierał, zbierał. I to trwało dłuższy czas. No ja to dawno czytałem, już szczegółów wam nie przytoczę, żeby wam nie psuć. W zasadzie zepsuję wam, ale no trudno. Prawdopodobnie nie przeczytacie tego, bo nie macie czasu na to. Ale polecam. To jest do czego może prowadzić obłęd, który doprowadzony do perfekcji staje się wybawieniem. Zaraz dojdę do tego. No i potem wrócił chyba w te miejsce mniej więcej swojego zamieszkania, tam jakieś też miasteczko, i też popełnił kilka zbrodni. Nocą to robił. Wynajdował te dziewczyny. No, zabijał i gdzieś tam w osobne, odosobnione miejsce obkładał je tym tłuszczem, destylował to i zbierał to i zbierał i zbierał. Czyli w pewnym momencie miał pachnidło w fiolce z kilkudziesięciu młodych kobiet. No, obłęd. Obłęd. I tak się złożyło, że przypadł mu do, do do smaku zapach jakiejś córki bogatego człowieka. Oczywiście też ją porwał, zabił, wyekstrahował. Drastyczne to jest, no ale to taka powieść. I, i w końcu wyśledzili go i złapali. Zrobili mu sąd. No tam znaleźli to miejsce, prawdopodobnie zwłoki, resztę, resztki ubrań. Udowodnili mu to i skazali go na śmierć. I jest ostatnia scena. Mniej więcej zaczął, tak jak zaczął życie, tak się skończył. Yy, on jakoś skrzętnie ukrył to pachnidło, tam go nie przeszukali, nie zabrali mu tego. Zaczął życie w smrodzie, w, w resztkach ryb, pęcherzach, jelitach, głowach. Wypadł z, z łona mamy, która no, musiała pracować. Urodziła go w trakcie pracy w odchody rybie. No zajebiście, co? Przepiękna metafora. I poprzez swoją pasję, wiesz, też naukę, on jednak wiele lat spędził tam, uczył się u kilku perfumiarzy. Tam jest kilka jeszcze innych wątków, ale to jest główny wątek. No spalam wam powieść, no ale wiesz, sam fabuła to jest fabuła, ale to, jak to jest napisane i to, co tam można przeżyć, czytając to w swojej wyobraźni, to jest zupełnie inna sprawa, no tego wam nie oddam. No jest moment egzekucji, on stoi tam, nie wiem, czy to mieli go powiesić, czy, czy coś, nie wiem. I już jest ostatni moment. Kat podchodzi. I on wyjmuje z kieszeni to pachnidło i się nim pryska. To po prostu jest mega. I tłum gapiów, którzy czekali na tę egzekucję, dostaje szału. Wszyscy się rzucają na niego i go rozszarpują na strzępy. Ten zapach, który on stworzył w tym swoim obłędzie, obsesji, był tak potężny, że oni stracili rozum. Rozszarpali go na strzępy, bo chcieli więcej tego zapachu. Na strzępy. Tłum go rozszarpał na strzępy. Piękna śmierć. Polecam. Polecam. No to jest taka, no taka też troszkę odległa metafora, paralela życia projektora, który Trzyma się z daleka od ludzi, a jak popełni błąd, no oczywiście to jest przenośne, popełni błąd i dopuści do siebie z jakichś tam powodów generatorów, to oni go rozszarpują na strzępy. Coś w tym jest. Nie wiadomo dlaczego. Po prostu rozszarpują. Metaforycznie oczywiście. W jednym kawałku, ale w sensie emocjonalnym to nie, to nie jest dalekie od prawdy. Nie rozumiem tego, ale no, Patrick Suskind to pięknie ujął, przerysował i pięknie opisał. Polecam. Miłego wieczoru.